Adelante.
Włosy poprawić do filmu.
Znów te zdjęcia robią. Stasiek jedzie pryskać pszenicę. Ostatni kawałek od habra, bo kurde też gdzieś wyskoczyło. Jeszcze wczoraj ten zbiornik stał pusty. Dzisiaj już jest wypełniony. Jest wlany 1400 litrów oleju napędowego. <clears throat> A ta miarka, zobaczcie, tylko pokazuje. Ona to nie jest jakaś precyzyjna. Jest po prostu jakoś tam wyskalowana pod siebie. Tak pi razy oko, żeby widzieć, czy jest maksymalnie, czy nie. To jest wlane 1400 i jeszcze w beczkę. No to powinno wejść więcej, ale myślę sobie, będę go przyciążał na pierwszy raz. Nie wiadomo, jak tam będzie i w ogóle. I jeszcze dwusetka pełna. Trzeba będzie jakoś rozlać, pozbyć się jej po prostu stąd i tyle. Jakie to są środki, zobaczcie. Jeden i drugi. No jakieś tam adiuwanty, dwa takie same. Wcześniej tu żeśmy trzymali paliwo w beczkach. Dwie beczki, tu się zawsze 2, 3, 4, 5 beczek. W karnistrze jak było mało. Jeszcze mi zginęła ta pompka do pompowania paliwa na wiertarkę. Bo właśnie muszę przepompować. I dupa. Nie ma tutaj. Bałagan wszędzie, że hej. Kurde mo. Tu coś, tam coś. No nic, trzeba będzie taką pompkę przeprosić starą. I ją wlewać, kurde bele. Morele. 5 lipca w miejscowości Róg, tam skąd pochodzi taki youtuber Agrosa Fruk. Patrzcie, po sam korek wlany. Zawody traktor pulling są organizowane. Wybieracie się tam? 5, czy to jest sobota chyba. To może być ciekawe, kurde, widowisko. Dobra. Tam Krzycho będzie tego, trzeba mu zalać chociaż parę litrów ropy. Myślałem, że do pompko podejdę, włączę sobie prąd i będzie napierdzielać. Ona w miarę szybko dawała. No ale trzeba się będzie jednak troszkę napracować, żeby nie było tak łatwo. Gdzieś ze dwa razy jeździłem mauserem po paliwo na przyczepę. Człowiek tak zawsze się Wahał, myślał o tym zbiorniku, no i w końcu jakoś się udało kupić. Jakieś tam parę złotych odłożone były. Znaczy przyczepę żeśmy sprzedali Krzychem i agregat. I tam część poszło tu, część tam, część na przyczepę. No i zostało na zbiornik paliwa jeszcze. No tak wezmę, wleję 20 do 30. Panie, to już tam można nie zaglądać przez miesiąc do niego. Jest pompka do oleju bardziej, ale i ropa też tam się da zalać. Do 30 takich ruchów, 20 litrów będzie. Ta, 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 halo moto, halo moto. Właśnie motor. Jeszcze po płatku nieumyty ciągniczek. Dobra, lejem panie. Panie Jacku, lej pan. Lej pan wodę, o kurde. Jasny kolor ma, widać, że to B0. Ta siódemka była takim kolor taki bardziej słomkowy miała. Żółtego miałaby troszkę barwnika więc. Czemu B0 ktoś powie? No bo jest lepsza, czystsza jest. No, z prawdziwe paliwo bez żadnych biokomponentów. I w zbiorniku można trzymać dłużej, nie, ten osad się nie odsadza z tego gówna. No i trochę droższa jest, nie? Po 5,50 dzisiaj. A zaraz wam wstawię samochód, który to przywiózł, zobaczycie sobie, tam chyba numer podany jest na nim. I to się nazywa Translot z Radomia firma. Ona już od dawna przywozi. Na początku nie chcieli przywozić w beczki, w takie rzeczy, ale to się zawsze brało 5 beczek. 1100 litrów trzeba było brać minimalnie. To dzisiaj przywiózł 1600. 330 zatankowane. O matko. Cześć Andrzej, jest taki zadowolony. Je. Ja to jeszcze muszę rozparcelować tą beczkę, żeby to nie stało na dworze.
Bizona trzeba.
To w takim dobrym miejscu ten zbiornik stoi, bo tam jest kamera jedna. Tu są dwie i trzecia jest za stodołą. Jakby ktoś gdzieś przylazł. Jedna kamera to jest takim dzwoneczkiem. Dźwięk się. Jak się włącza, to dźwięk słychać w chałupie. Sami psy latają. <laughs> To się człowiek nie zwraca na to uwagi. Dobra. Co, Andrzej, jedziesz pryskać?
Ja.
Od rubaka.
No.
O tej porze. Ten haber może jeszcze weźmie. Tam jeszcze ta pszenica się nie kłosi, to może ten.
A może już się kłosi, wiadomo, co przyzwyczaj.
Czekaj, to dla niego. Otworzyć dla niego drzwi, bramę?
Kurno, nie wiem, czy tędy nie pojadę.
Mówisz?
Bo obchody dzisiaj.
No. Jechał grześ bez wieś. Dobra.
Tu trzeba chłodnicę zrobić. No z tymi kamerami tam poważnie mówię, zobaczcie. Tu w rogu jest... O. Jest jedna kamerka. Tam w domu jest druga. A resztę nie będę pokazywał. <laughs> Zresztą. W nocy jak się idzie i się weźmie na aparat, no to widać, gdzie jest kamera, bo podczerwień się na czerwono świeci aż jak cholera, nie? Wali. O. Tu jest, zobaczcie, też kamerka. O. I ze stodołą jeszcze jest kamerka jedna. Nawet one ładnie, ładnie widać w nocy też. Coś dałem za to ponad 2000. 4 kamery tam były. I ten. To tamta w domu to jest inna, całkiem inny ten, nie? Znaczy jest podłączona. Ale mniej więcej widać, co się dzieje. Bo niestety można popatrzeć w szybkim tempie, załóżmy, nie? Na telewizorze. Ja tam na monitorze. Tak samo kiedyś u mojej ciotki. Moja ciotka mieszka w mieście, tu ma działkę. Kurde bele. Na wstecznym musi jechać 3 km na pole. A jak on będzie pryskał na wstecznym teraz, to ja nie wiem. Kurde mol. Kurde bele. <clears throat> I co? I <clears throat> babka, ciotka sobie posadziła tujki i tam różne rzeczy. I te tujki cały czas coś przychodził, wyrywał. Ona myślała, że to podejrzewała całkiem inną osobę. I założyła sobie tam kamerki. I wyszło całkiem, kurwa, kto inny. Przychodził, to robił. Takie jajca. Także nie ma co książki po okładce oceniać i mówić komuś, że coś zrobi, jak on tego nie zrobił. Się kogoś nie złapało, to nie wolno nic komuś mówić, że coś zrobi, czego nie zrobił. Ja się to pompką macham, mu robię, ale tamta pompka mi się znajdzie, jak już nie będzie potrzebna. Zatankuję traktory do pełna. Zetora to zaraz... A zresztą, co ja będę nosił? Co tu podjadę, zatankuję, jak człowiek. <laughs> Dobra. Dobra. Zetorka zatankujemy. Zetora to się dobrze tankuje, bo nisko. Nie trzeba go będzie dźwigać, tego karnistra.
Coś tam było. Kurde, coś było pod kołem? Ja pindole. Chyba nie. Kurde. Ja bym coś rozjechał, chujam. Nie, może hamulec trzymał. Ale jajca. Jakby ktoś nie wiedział, jaki to jest ciągnik, to jest ciągnik Zetor 5211, rocznik 89. U nas jako drugi właściciel, kupiony w Polsce. I w Polsce chłop go użytkował, ten pierwszy właściciel kupił go jako nowego. No on miał jakieś tam pomidory, w foliach miał jakieś frukta, czyli owoce, warzywa i takie tam. Tak był średnio poszanowany, powiem. Ale było najważniejsze, że to było od pierwszego właściciela. Teraz człowiek by trochę inaczej popatrzył, poszukał może. Coś może z zachodu, ze Skandynawii. Tam trochę to może lepiej było porobione i miało różne prędkości wałka już tak w standardzie, a tu w opcji. Także i wspomagania on nie miał kierownicy. A teraz już żeśmy zrobiły. Znaczy to nie my, tylko nam to robi taki mechanik z niedaleka. Jeszcze wtedy człowiek tak się nie za bardzo łapał. Brał się za takie roboty. No teraz to wiadomo, żeby samemu robił. A to już było jakiś czas temu. No tak. To jakieś 50 litrów wchodzi do tego baku. Bo też to nie ma co lać po sam korek, tylko tak trochę mniej, bo raz nalałem cały korek. To gdzieś było w lecie. Postawiłem go tutaj, cofnąłem pod górkę, to tu trochę poleciało tego paliwa. Mimo wszystko. A szczególnie dzisiaj słońce poświeciło po baku. Tak jakby się troszkę to nagrzało, rozszerzyło swoją objętość pewnie. No to tu dwa karnistry wejdą w 80 Z3. Dwunastka, ale dwunastka stoi w tym garażu stajni. Już niebawem będziemy ją tam robić. Ten podnośnik trzeba to złożyć do kupy, bo ileż można stać. Już <laughs> nabrała mocy urzędowej, także... No, czekaj, żebyś pan zaraz nie przelał. Już po korek prawie jest. Dobra. Jeden już. Zobaczymy, jak tu zaraz wskaźnik paliwa działa. Ale chyba nie działa on tak. O. Jest do pełna wlane. On tak pokazuje, chociaż w sumie jeszcze by weszło trochę.
On tak pokazuje, jak pokazuje. No ale z drugiej strony tamten pływek bardziej tak jest bardziej, no z tyłu jest bardziej, tak. A traktor stał trochę niżej. I się wyrównało. Jakby tak wlać do pełna i by było na równym, to może by i to w miarę dobrze pokazywało. <clears throat> Tu też ten wskaźnik nie działał nigdy. On teraz będzie wskazywał prawie nic. No bo to już, o, ledwo się podniósł. Ale dla was pokażę, jak będzie widać. Zobaczcie. Bez włączenia kluczyka. A włączę. No to już i rezerwa zaraz. Tu mam zrobiony taki wskaźnik rezerwy. Jadę, bo tę beczkę muszę rozparcelować, żeby ją zabrać, żeby tu nie leżała. No człowiek by sobie wolał polać tym nowym zbiorniczkiem. Czekajcie, czy to rura przejdzie teraz. Kurde faja. Średnio. Żmijka jest. Ej, to. Dobra, przeszło. To jeszcze nigdy do pełna nie było zalane, do dzisiaj. Nawet nie mam pojęcia, ile tu wchodzi do baku w tym ciągniku. Piszą mądrzy uczeni w piśmie, że 90 litrów, ale ile? Nie wiem. Coś tak pewnie będzie. Trzeba wyjeździć wszystko do cna i wlać. <laughs> Wiedział z tego dystrybutora, ile to wejdzie. Dwunastka też nie ma zapasowego zbiornika tutaj niżej, bo w tych ciągnikach jeszcze tutaj o, tak jak w Zetorze w tym miejscu był zapasowy zbiornik, który się łączył z tym zbiornikiem. Znaczy był połączony przewodem, prawda? No tak. <clears throat> Przerwa w tankowaniu. Tak, tak, bierze olej. Ten silnik trzeba go będzie przejrzeć, będzie kiedyś. Strasznie dużo oleju ten silnik bierze. Patrz, jak to <laughs> zadymione, kurde bele. Przerwa w tankowaniu. Bo mi się pompa zagrzała mocno tamta, aż dym z niej paruje. Ostatnio, zobaczcie, jeździłem. To jest ten czujnik prędkości. Kurde bele. Ja nie wiem, czy on już teraz będzie działał. Pewno nie.
No i to mi wywaliło właśnie. Bo tutaj to jest taki mimośród i on się cholera wziął, obkręcił naokoło. No i to był taki otwór i to było wpięte. To wzięło się, zawinęło tam. Czyli to się zawinęło? Albo w tą stronę poszło. To raczej nie. Bo tu by był obdarta farba jakaś. Dobra, nieważne. Dobra, zobaczymy. Włożymy tu liwarek. Czy trochę podnieść? Zaraz to będziemy naprawiały. Muszę trochę unieść koła. Ulżyć trochę na tyle mu. O. Delikatnie. Te dwie śruby popuścić i to odwrócić w drugą stronę. I łańcuch, zobaczcie, jak to luźno chodzi sobie. Łańcuch podciągnąłem, powiem wam. Trochę było z tym galamacji. To jest taki otworek, ale brakuje w nim właśnie tego czujnika. Kawałek wypadło tego pieroństwa. I trzeba to będzie dokupić, jak się... O! To było takie coś. Jakiś magnesik. I kilka przewodów właśnie. To są te przewody, ale to już musztarda po obiedzie z tym, o. Już się rozpierdoliło, wzięło. Dobra. To trzeba gdzieś na tę trytkę tylko złapać. Kupić to jak się da. Może się da, ja myślę. Gdzieś tam na internecie wszystko je. Dobra, to skręcam. Jedziemy się przyjechać zaraz. Muszę to ropę wytankować. O, co ja dokręcę, że jasna. Cholera. Poszło. Jaka, kochanie, twoja cena? Wolisz w dolarach, a może w PLN-ach? Do pełna. Jak tu wskaże zaraz wskaźnik? Kurde mol. O, patrz to, na pewno. No. Pyk. Widziałeś pan? Dobra. Jedziemy na garaż. Teraz to i do Szczecina można jechać.
Resztę wleję do dwunastki. Tam jeszcze zostało 4, tam 5, 6. No jeszcze z karnister został. Ze 2 może. Do 30 wlałem tak 15 litrów, do Zetora 2 karnistry. Tylko że nie całe lałem. No bo tu będzie 10 karnistrów, no dobra. To jeszcze ze 2, ze 3 karnistry będą wlać do dwunastki. I będzie rozparcelowane paliwo. Jeszcze tym Perkinsem trzeba będzie zajechać. O! I do dwunastki wlej, tam tą beczkę zabierze się. I tak to. Chociaż wolałbym tego siwnika nie sprzedawać, dlatego mówię, za taką cenę go się wystawi. Jakby poszedł, to by poszedł, jak nie, to i lepiej, że nie pójdzie. Ten bak większy dużo. Tak palcami mierzyłem raz, dwa i tyle w 80. O. A to zobaczcie stąd jeszcze o tyle jest o. No to. No to tu bliżej, bliżej. Napij się maleńka. <laughs> Jeszcze tutaj nieskończone, kurde. Tą pleksę trzeba tu wstawić. I tutaj mi pan Niedźwiadek polski w prezencie wysłał na ten wałek taką budowę. I też mówię, w zimie się zrobi. Zima minęła. No ale już się czepię i to zrobię, bo to tak to brak BHP. Proszę państwa. Taka beczka to naraz do dwunastki wejdzie, ja widzę. <laughs> Tam pewnie ze 120 litrów bak. Stasiek jedzie. No ja też już ostatni kanister zlewam. Pi razy oko. Widzę, że już beczka pusta, już ledwo. Po tej pompie nawet czuć, że już końcówka. Pryskane? No to. Wziąłeś pan? No ja dalej dwunastkę tankuję. Już myślałem, że się skończyło, to jeszcze już trzecią piątkę tu przyniosłem. Jeszcze tam jest paliwo. <laughs> Nawet nie zaglądam w korek, czy tam się nie przylewa, ale gdzie tam? Pokaż pan, czy będzie.
A gdzieś pod wierzchem, patrzcie, jest, bo już lejek się, widać po lejku. Przyjechał Krzychu do lamu, jeszcze półtora tego karnistra, 30 do pełna zalana. Wszystkie traktory do pełna, tylko 12 jeszcze tak średnio. Ale tu jeszcze jest cały karnister. No. I tu jeszcze będzie z piątka. Także tam też już będzie. Te traktory zalane na maks. Stasiek wali jeszcze pryskać ziemniaki. Kurde bele, bo Tonka atakuje. Jak to będzie szło? Może być. Pylenie ziemniaków. W sumie to jeszcze jeden... Nie, doleci. No i tak to dzisiaj dzień zleciał, zobaczcie. Poniedziałkowy. To coś, to tamto. Na wsi zawsze jakaś się robota znajdzie. Nie tak jak w mieście, że siądzie się przed telewizorem. Ja to nawet telewizora nie oglądam, bo jak już to gdzieś w komputerze człowiek posiedzi, jakieś filmy poogląda, ale telewizji zero. No też, no. Tylko człowiek w mieście to się nie przejmuje, że mu tam coś zarośnie, że tamto, grad pójdzie, rośliny mu opier tego. U nas pada deszcz, człowiek uradowany. Deszcz pada, a u nich ojeju, pada deszcz, a chciałem się chcę wyjść na spacer. <laughs> I tak to. <clears throat> To kałużę by pasowało czym je zasypać.
No tam. Tu jeździ ktoś kładem i mija kałużę i zobaczcie, bez pole jedzie. Kurde mol. Także tutaj mamy <laughs> ziemniaki ze 20 arów. Cztery rządki są inne. Nie, 6 rządków jest innych, reszta inne. I zobaczymy, jak to będzie. To nawet takie ziemniaki później rosną, to już widać po tej nacinie całej, że to jest inna odmiana. Kolor inny ma, wyższa, niższa rośnie. Tutaj można było popryskać od razu, tak jak doglebowo się rzepak pryska, czy tam inne rośliny. Ale tam, dobra, to się później opierdzieli. Także tak. No dobra. Pozdrowionka wszystkim, życzę pięknego, spokojnego tygodnia, który się właśnie zaczął. Z Panem Bogiem, trzymajcie się. Cześć! Niebo piękne, zobaczcie. Teraz są takie najpiękniejsze kolory. Ten kolor zboża, załóżmy, tam gdzieś się tą żółci rzepak. To jest dopiero, to są dopiero widoki i zachód słońca. No kurde. Droga prosta taka. No. Trzymajcie się, na razie, cześć.